No nigdy nie mamy jako urząd możliwości weryfikowania tego, jak ktoś na terenie miasta zawiaduje czyimś PESEL-em. Te wszystkie PESEL-e, które trafiają już do nas podczas głosowania, są oczywiście odpowiednio chronione i zabezpieczone. Natomiast jeśli mieszkańcy używają PESEL-y innych osób niezgodnie z prawem i na niekorzyść osób, których ten PESEL dotyczy, no muszą się liczyć z tym, że popełniają wykroczenie, które musi być w jakiś sposób wyjaśnione. Otrzymaliśmy 15 zgłoszeń od mieszkańców, którzy nas zaalarmowali, że ich PESEL został wykorzystany bez ich wiedzy. W związku z powyższym te głosy, które były wcześniej oddane przez te osoby, rzekomo te głosy zostały unieważnione, a mieszkańcom odblokowaliśmy możliwość ponownego głosowania i to się odbyło. Dzisiaj jesteśmy na etapie sporządzania dokumentacji i jesteśmy zobowiązani zawiadomić organy ścigania, żeby ewentualnie sprawdziły, czy nie doszło tutaj do popełnienia przestępstwa.
A wy nie wykluczacie takiej opcji, czy bierzecie pod uwagę, że mogło dojść do takiej sytuacji, w której osoby, które w zeszłym roku zbierały głosy na karty zbiorcze i tam były numery PESEL, po prostu w ostatni dzień głosowania doszły do wniosku, że te osoby nie zagłosowały i wykorzystały te głosy?
No my nie jesteśmy tym organem, który może to oceniać, bo przecież w posiadanie numeru PESEL-u można wejść w wieloraki sposób i nie tylko poprzez poprzednie edycje budżetu obywatelskiego. Nie chcemy się domyślać skąd. My jesteśmy od tego, żeby chronić mieszkańców przed tym, żeby ich PESEL był prawidłowo przechowywany i wykorzystany. I dlatego zmuszeni jesteśmy podjąć te kroki, które natychmiast w najbliższych dniach podejmiemy.
Jeszcze króciutko o pozytywnych już aspektach budżetu obywatelskiego. Głosy oddane, po prostu pracujecie, liczycie, tak?
Liczymy. Wczoraj zakończyło się odbieranie głosów z punktów mobilnych. Wiadomo, że w różnych szkołach ilość tych głosów w urnach była różna. Raz było to około 150, a raz były to tylko dwie kartki. No tak się zdarzyło. Natomiast dzisiaj prace zespołu, który liczy te głosy, trwają. Głosy są zliczane, elektroniczne, papierowe. I tak jak mówiliśmy, mam nadzieję, że do 13 stycznia będzie wszystko wiadomo.